Hello. W tym edukaście zajmiemy się funkcjami językowymi, a konkretnie wyrażaniem zainteresowania i emocji, a następnie wyrażaniem braku zainteresowania czy też znudzenia. Za chwileczkę usłyszycie dialog z przykładami tych funkcji. Następnie przejdziemy do omówienia poszczególnych fraz. Zapraszam. Listen, I've won the lottery. Oh my god, I must be dreaming. Really? That's great. How much did you win? I don't know yet, but at least 100,000 zlotys. Wonderful! What are your plans now? Well, maybe I'll go on a round-the-world trip. Yes, tomorrow. What about your job? Your boss will kill you. I don't care. I'm rich now. Wyrażanie zainteresowania i emocji. W dialogu usłyszeliśmy really? Naprawdę? Czy też that's great? Wspaniale. Wreszcie wonderful? Cudownie. Mamy oczywiście inne możliwości wyrażania zainteresowania i różnych emocji. Spójrzcie. Are you serious? Czyli naprawdę czy poważnie, a także you can't be serious. Inna możliwość to that's incredible. To niesamowite czy niesamowicie. Czy wreszcie you must be joking. Chyba żartujesz. What a pity. Jaka szkoda. Albo it's a pity. Szkoda. I'm really sorry. Bardzo mi przykro. Pamiętajcie, że I'm really sorry może również oznaczać przepraszam. Wreszcie I can't believe that. Nie wierzę. Czy I'm sorry to hear that. Przykro mi to słyszeć. I jeszcze jedno wyrażenie I feel worried about you. Martwię się o ciebie. Wyrażenie braku zainteresowania i znudzenia. W dialogu usłyszeliśmy I don't care, czyli nie obchodzi mnie to, nie dbam o to. Inne możliwości to I'm not interested, nie interesuje mnie to. Jeżeli chcemy dodać, co nas nie interesuje, musimy użyć przyimka in. Na przykład I'm not interested in work, czyli nie interesuję się pracą. Dalej, that's not my problem, to nie jest mój problem. Czy wreszcie I'm bored, czyli jestem znudzony. Jeżeli chcemy dodać, czym znudzeni jesteśmy, musimy użyć przyimka with. Na przykład I'm bored with work. Jestem znudzony pracą. Zróbcie kilka dołączonych ćwiczeń i do zobaczenia w kolejnej prezentacji. Dziękuję.